Siemanko gołąbeczki, mamy już piąteczek, ostatni dzień wolności. A jutro do pracy, zobaczcie, myślałem, że po tej wichurze wieczornej karmik spadnie i się połamie, ale nie, jest. Dobrze, wczoraj nie nasypałem nic, bo by wyleciało. A jak liście opadły, momentalnie. Najbardziej to ja lubię, lubię drugie śniadanie, bo pierwszym śniadaniem jest oczywiście kawa i ciacho. Jakby nie było. <laughs> A drugie jajeczka od moich kureczek liliputkowych. Kiełbaska jakaś dobra. Najlepsza pewnie jakaś. Tu pomidorki z cebulką i z sosem sojowym, tylko że tym czarnym. Ten czarny jest dla mnie lepszy. A tu to nie jest herbata, tylko to są zioła różnego rodzaju i rumianek. Wszystko tu jest chyba tak naprawdę. I goździki. No i co? I dobry humor po takim śniadaniu jest. Trochę może się robi tak, jak to się mówi, takie mdłe, ale ale siła będzie, panie, na cały dzień dzisiaj. Ostatni dzień wolności, jutro pierwszego listopada, idziemy do roboty. Najgorętszy okres w komunikacji miejskiej mnie, że tak powiem, ominął. No oprócz jutrzejszego dnia, jutro będzie gorąco. Miałem mieć sto osiemdziesiąt, już nie mam, nie wiem co będę jutro robił. Nie lubię takich sytuacji, ale tak się zdarza. O, sikorka jest. Już przylatuje, widzicie, już jedna jest. No klawa. Co ja nagrywam? Tu jesteście. Wylazłem z tego domu, godzina po siódmej, już jest grubo. Zaraz ósma, ja zjadłem, teraz jedzą gołąbki. Karmik, dobrze, że ja go wczoraj tak... Coś mnie natknęło, żebym ja go tak, kurde, wzmocnił mocno tu. Przycinałem te gałęzie, teraz jest pięknie, mocno, będzie... To kurde. Luks maszyna. Nie nasypałem, bo by wszystko wczoraj wywiało. No ale dzisiaj będzie pierwsze karmienie. O, leci sójka. I słyszę, proszę państwa, gila. Gdzieś leci gil. Dobra, temperatura jest jaka? Czekajcie, bo ja tu ślepy jestem. dziewięć stopni, osiem stopni, ale wieje, to jest mniej. Dobrze, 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 panie Boże.
Jedzonka nie ma, karmimy. Zaraz będziemy karmić. Moje perłowiaki. Te, chodź, chodź, pokaż się, pa, taka wyloteczka. Nie, to jest zwykła perłóweczka. Wczoraj chodziły raz tylko. No to tak mam może muszkę na tym, ale taka kurde. Sega!
Słonecznik. Słonecznik czarny w cenie trzy złote za kilogram, po, jak się bierze worek dwadzieścia kilogramów, jak się bierze mniej, to nie wiem ile. Na targu Wyszkowie yy, u Kamila. Zawsze dobra cena. Bardzo się opłaca, jest wydajne. Będzie pierwsze karmienie. Chociaż ten wiatr taki nieprzyjemny, ale nie zwalił mojego konika. Dobrze zabezpieczony. Coś miałem przeczucie wczoraj.
Grzebułki. Wysprzątałem im w kojcu, w wolierze. Jakie zajęte, nawet mnie nie słyszą, patrzcie. A one po takim świeżutkim będą sobie fajnie grzebać. <laughs> Piękne moje grzebłeczki. Cóż za kolory.
No dobra, ósma czterdzieści pięć. Wiatr się trochę uspokoił. U kurczaczków sprzątałem jednych, jeszcze mi zostało drugich. Lecimy z tym towarem. Nie wiem, czy mi perówka wczoraj nie zginęła. Tutaj była w tej budzie, ona była zaznaczona obrączką, zapinką, a jej nie widzę, może wczoraj jak tam poszły dla chłopaków, to tam została. Spadła gdzieś na siatce, wisi. Wisiała, ale nie wiem. Musiałbym dobrze poszukać jej. No i wyszły. Nie lubię ganiać we wiatr. No i wczoraj też tam miały kierunek na Bogdana. A później jak to pięć sztuk było, to nie miałem. Żałobnik, który to?
I to samo co wczoraj, znowu te padliniarze odskoczyło tu, o. A tamte ładnie mielą. Sprzedam gołębie te. <laughs> Ładnie mielą. I żałobnika tamtego. O, wpada, wypada. Rozwala je. Panie Tomaszu, zadanie częściowo wykonane. No tych mi szkoda, bo to dużo perłowych jest. Ale może tutaj trzydzieści sztuk właśnie, które mówiłem, że dwieście chcę zostawić. No bo te fajnie chodzą. Ja nie wiem, czy mi krymka nie zginęła, ty. Bo ona by tu była, a jej nie ma. A krymka, jak widzieliście, ona lubiła spadać. Mogła tam spaść do Adama, tak. Nie, bo ta jedna perłówka jest taka, bo ona tutaj jest, ta wylotka. Mogła wczoraj tam w siatkę wpaść. Jastrząb wczoraj nie ganiał przecież. Ona przerażona była, bo jak jej tu nie ma, to ona by tam chodziła. Budapeszty trzymają się, dzisiaj nie odskakują jeszcze. Idą do siadania, proszę. No jestem ciekawy tej krymki, ale jej nie ma. O, jastrząb gdzieś jest, a nie to pocztowy, kurwa, zobaczcie. Jak się pocztowego przegrywa. Ja tam z sąsiadami się nie pytam, co oni tam łapali. Tak naprawdę nie korespondujemy. Oni widzą, co ja łapałem, ale ja nie wiem, co oni łapali. Ale krymki na pewno nie ma, bo ona by tu się tłukła już. Musiała spaść tam do nich. A wczoraj tylko raz ganiałem. Te dolnopłatowce by tutaj, o. Tu by na pewno była. Chyba że gdzieś się schowała. Ale nie sądzę raczej.
No ale fajnie, bo zdrowo chodzą. Chodzą tak, jak powinny. Kręcić mocno i tak zdrowo. No, Budapeszty na razie nie uciekają, ale coś czuję, że... Zobaczcie, się kurwa przy dachu nie mogę złapać. I się zaraz poprują, porozsypują. No mocno przychodzą, zobaczcie, wciskają. Kurde. Lota se połamią. No na budę się nie mieszczą. Tak, z boku posiadamy. <laughs> No i zakała tego wszystkiego to siadanie. Do karmika nasypane. Proszę bardzo. Ale ptaków nie widać jeszcze. Sit, sit, sit. No, jakbym złapał dzisiaj jakiegoś Araba, to by było, proszę Państwa, codziennie po sztuce w październiku. No ale wolnego miałem dużo. Miałem urlop na początku i teraz miałem tydzień wolnego. Także... No dobra. Nie chcę siadać w dupie z nimi. No, Budapeszty dzisiaj nie pochodziły. Zaraz zobaczymy, czy jest krymka. Ma, nie ma, nie ma krymki. Była wczoraj jeszcze, żółty samiec został. To właśnie... Nie, no nie można takich. Mój dosiad został. Zoś... Samica ci zginęła wczoraj. Tamte do kurnika, jak co, to niech włażą, tam się przyzwyczaili. Chodź ta, dzisiaj to siedzicie w budzie, bo się kąpaliście, świniaki. O Jezu, dwie murzynki nie wyleciały. Co wy, kurde? Może para. <laughs> Chodź ta, chodź ta. Chodź, chodź, chodź. Jak się głośno zrobiło, zobaczcie w budzie. Te młode, jak patrzę, że zaczynają się parzyć. Samce zaczynają gruchać młode. <laughs> To też oznaka głupoty ich. <laughs> No, młody wylociak grochowaty. Perłowy. Nie chcę żerować. Swoją drogą wam powiem, krymki nie ma. Prawdopodobnie do Adama spadła. Ciekawe czy... A ona tu siedziała. Czy udostępnił na grupie, bo Koka pokazał, a krymki nie widać. Nie wysyłacie mi. Zobaczymy. No i kurczaki mają czysto. Jeszcze tylko teraz słomę wam nasypać, tak?
Będzie dobrze. No, prawie dwa worki. Chyba chcą jajka znosić już. Pewnie to jest ta pora. Wysprzątane, jajeczko na pokład zostawione. Mają na święta czysto. Jaszcząb to się chyba na pocztowe uparł, bo od razu przywalił w nie. Dobra, idę pić kawę. <laughs> Dziesiąta piętnaście. To krogulec. Samiczka. Samice są większe od samców. Karmiki się zaczęły, to i, i krogulce się zaczęły pokazywać. Za jakimś ptaszkiem tam spadł. No taki to by miał ciężko pocztowego wziąć, ale by zamęczył przede wszystkim, by spadł. I na ziemię to by go tam oskubał. Poczta to tak fajnie szumi, tylko taki świst idzie, jak przelecę nad budą. Świstaki. <laughs> Dobra, o dwunastej tamte poganiamy. E, sąsiad spędził. Zobaczcie, jak idą. Polskie ciemniaki, żeby nie powiedzieć, wiecie jak to. Jak ładnie. Poszły i kółeczko. Już. Już są blisko. Fajnie, jak takim właśnie hakiem idą taki. Już są nad Adamem. Tak, już są tutaj nad chłopakami. I zaraz będzie powrót. I powrót. No, darkowe dobrze chodzą. Nasze odpoczywają, no dzisiaj zostaję w chałupie. Może jeszcze za dwie godziny gdzieś o czternastej pogonimy. czternasta, proszę Państwa. Ostatnie gonienie. Patrzcie, Darka zmieniły kierunek. Szły tam. A, nie, nie. Wróciły na ten stare śmieci. No i umie, zobaczcie. Nad moją głową.
Moje są tu i teraz jakby ta grupka tych leniuchów odpadła, to by do niego wpadły. A one potrafią się trzymać w gołębiach. Ech, sąsiad gwizdże, te świnie, kurde, będą latały. Tak coś to jest stara ciemna, coś się się... O, to ta wyloteczka. Siadaj, kurde. Sąsiad gwizduje, gwizduje. Tam moje, zobaczcie, jak rwą. Siadaj, kurde, dziadu ty. O. Siedzi coś na budzie i nie chce. Zobacz, jak idą do ściny. Idą do ściny. Uuu. Dobra, sam poszedł, idzie tam, sam ciągnie. Ścina jest? Nie ma. Ale kurde. O masz, sklepały, co to kurde? Coś do, nie, do Arka przeskoczyło. Wklepuje tam do niego. Nie, spada tam. Któryś z Budapesztów. O Jezu, moje się posypały. Tak, któryś z tych Budapesztów, ale gdzieś poszedł. A ja je zobaczcie, jak kręcą do mnie. Moje zmieniły tu. Co to za ciemno? I kurde, nade mną znowu. Na moje nieszczęście. Pobiero je, czy nie? No tamten gdzieś poleciał, kurde. Gdzie on poszedł? I do, do domu po sznurku. No jeszcze mają coś takiego, że pękną. Jest tutaj. Peszciak. Czy sąsiad dopędzi do ściny? Proszę państwa, nie daje siadać. No moje się już złapały w kupę. Budapeszt wrócił.
Trzeci raz ganiany. Odbił, frajer poszedł. Ale on gdzieś tam idzie, nawet nie chce do niego wpaść. Bardziej do wujka Janka tam gdzieś uderza. Ale tu moje teraz przychodzą, patrzcie. Muszą się złapać, bo to nie byłoby. Ale zobaczcie. Nikt cholery nie chcą. A to ten Budapeszt wpada do niego. I idą do domu. Przygwizdali, ale nic z tego. Siadaj tam. Nie wiem, wpadł do niego ten Budapeszt. Odkręciłem się. Może wpadł. No i co mi z tej ściny by sąsiad nałapał, jak to kurde się dziadostwo rozwala w dachu. To, to, przecież to, to, to musi być ostre przyjście i osiągnięcie. Kurde, panowie, no nie tak, nie tak. Na pewno nie tak. Budapeszt jest u niego. Jakiś dziwny ten Budapeszt taki, kurde. Jak szuka, to niech znajdzie sobie. A, bo odskakuje, tu widzę tak. Po gołębiach chodzi. No i po świętach dla mnie, proszę państwa, jutro do roboty wracamy. No, tak kurde źle przyszły, ale te parę sztuk usiadło pierwsze. Te drugie. No. No lepiej. No i usiadł. Kurde, codziennie. Taki jest okres teraz jesienny, że codziennie coś musi zginąć. Jak nie jastrząb, to sokół, jak nie sokół, to sąsiad. Jesień. Który to zginął? Może na tych znakach. Dobra, ja tutaj mam trochę roboty. Działamy dalej. Jedziemy z towarem.